Tylko żeby ci starczyło.
Spoko, spoko, mam godzinę do przodu jeszcze. O kurde.
No, prawie headshotcik poleciał.
Powiem ci grubo.
Łokietek, tutaj jedna poszła chyba ta ostatnia, bo już tak ostatni luna.
Tu jest łokietek, tu jest stary tu.
I tu.
Dwa w głowę. Ale to przejmij je teraz, ja kręć sobie cały czas.
Czekaj, muszę słuchaweczki założyć. Zaznacz ten, markerem. A, dobra.
Tu są.
O, szyjka poszła.
Pięknie.
No ładnie, ładnie. Kapelusik mu strąciłeś z drugiej strony.
Tu, tu, tu i tu. Tu dwa, tu i tu.
Dobra, kręć dalej, będziemy robić albo... Teraz zrobię szybszą serię na koniec.
Spoko, a mamy jeszcze ten dwa rządki, tak?
No.
Czy założę sobie te headphony. Ale da się to opanować później.
Da się, da.
Tylko trzeba się tak uspokoić na luzie.
Ciekawy jest.
No i co?
No i pudła.
Tu jest łokieć.
Tu chyba drugi się nałożył, albo to był twój.
Nie, to były dwa.
Nie, widzisz, szybkie strzelanie jednak nie daje efektu.
Szybkie strzelanie do dupy, no. Dobra, to przyjmujesz.
Nie daje efektu, po prostu nie zdążysz.
Załóż te słuchawki jeszcze. Tak, wycelować dobrze.
Ale fajnie jest to spróbować, żeby wiedzieć, jak to mniej więcej. Mówię, że fajnie jest spróbować taką szybką serię, wtedy wiesz, jak to jest mniej więcej, wiesz, przy takim szybkim strzelaniu.
No. No to musi dobrą dziurę zrobić w człowieku, takie 9 mm. Kurde.
Chyba nie... Nikt nie zrobił headshota, niestety.
Tu?
Jest serducho, ktoś uwalił, płuca,
Nie, nie, tu. Aha, tu.
a reszta.
No i